Będzie pochwalony Jezus Chrystus. W Ewangelii Świętego Marka w rozdziale 4 Chrystus mówi, zwracając się do wszystkich ludzi, którzy go słuchają, z pytaniem, czy po to wnosi się światło do pokoju, do pomieszczenia, żeby stawiać je pod przykryciem, pod korcem, pod łóżkiem? Nie, oczywiście, że nie. Stawia się je na naczelnym miejscu, na stole, po to, żeby oświecało całe pomieszczenie i oświecało tych, którzy tam się znajdują. Dlaczego Chrystus mówi to proste zdanie? Dlatego, że nauka, którą przekazuję, jest po to, ażeby dotarła przeze mnie do wszystkich innych ludzi. Więc kiedy myślimy o chrześcijaństwie jako o przekazie wiary w Jezusa Chrystusa, używamy tej metafory, która mówi o świetle. Światło, Chrystus mówi, ja jestem drogą, prawdą i życiem, ale Chrystus jest również, jak mówi pierwszy rozdział Ewangelii Świętego Jana, jest światłością, która miała przyjść na świat i rzeczywiście przyszła. Chrystus zapala w nas ogień swojej miłości, zapala w nas ogień Ducha Świętego, który płonie. Ogień ma to do siebie, że daje światło i ciepło. I wymiarem życia chrześcijańskiego, ewangelizatora, tego, który przekazuje Jezusa Chrystusa drugiemu człowiekowi, jest ciepło dobroci i światło prawdy. Te dwa wymiary życia duchowego w chrześcijaństwie na wzór Jezusa są ze sobą nierozdzielnie powiązane. Światło prawdy i ciepło dobroci. Jeżeli chcemy być nie tylko dobrymi chrześcijanami, ale też chrześcijanami, którzy oświetlają swoim blaskiem duchowym życie innych ludzi, czytajmy Ewangelię Świętego Marka, rozdział 5, ażeby ci, którzy nas spotykają, zobaczyli na naszej twarzy prawdę o życiu doczesnym i wiecznym i żeby z naszego serca biło ciepło, które ogrzewa tych, których serce jest zamarznięte jak lód. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Błogosławmy Panu, Bogu niech będą dzięki.